Dlaczego warto zostać trenerem?
Przede wszystkim to, że chcemy czerpać uśmiech na twarzy wśród naszych podopiecznych, ale ten uśmiech jest przede wszystkim potwierdzeniem zdobywanych umiejętności, czyli to, co chcemy robić, tak? Czyli przekazujemy swoją wiedzę, swoje doświadczenie, po to, żeby te dziecko, ten zawodnik łapał z tego satysfakcję, a jeżeli jest satysfakcja i są te umiejętności, no to później są zdobywane bramki, a jak jest bramka, no to jest uśmiech, więc po to to robimy.
Przede wszystkim trzeba być pasjonatą. Tym ta pasja i miłość do, do, te, do, do piłki nożnej, do poświęcenia się dla, dla tych dzieciaków, dla, dla zawodników, zawodniczek. I jest to na pewno wdzięczna praca, ale bardzo, bardzo wymagająca w kontekście właśnie, że poświęcenia się, pojechać z drużyną na mecz, to jest ciągłe myślenie o drużynie dwadzieścia cztery na, na, na dobę, co, co sprawić, żeby za, dany zawodnik był lepszy i to e, w kontekście treningu, czy też w życiu, żeby wychowywać też e, na przyszłość tych zawodników, bo oni będą po prostu też ludźmi, nie każdy z nich będzie oczywiście piłkarzem, ale będą być może prawnikami, a ten sport im jak najbardziej pomoże w życiu.
Jest to piękny, dobry zawód. Miałem ze sobą taką możliwość spotkania się i prowadzenia ich albo w klubie, albo w szkole zawodników znanych w Polsce, bo to był Brzęczek Mielcarski, to był yy, następnie Mirek Szymkowiak, tak, to był yy, Krzysiu Kotorowski, to był yy, ten Radomski, to był Kolendowicz, to był Goliński, więc jednych uczyłem, a drugich, jak to się mówi, yy, trenowałem.
Mirek Szymkowiak.
Także całe życie starałem się po prostu pomóc tym piłkarzom w zakresie nauki.
A jaka jest recepta na długowieczność?
No jaka jest długowieczność? No ruszać się, być z młodzieżą, pracować. No mówię, drugiego czerwca kończę osiemdziesiąt jeden lat. Jeszcze w dwa tysiące dwudziestym pierwszym zostałem wybrany trener wychowawca roku dwa tysiące dwudziestego prowadzony przez Wielkopolski Związek Piłki Nożnej. Także każdemu mówię, ruszać się, nie siadać przed telewizorem, bo tam co możemy oglądać? Spaczonego Lecha, prawda, który sobie samobóje strzela.
Gdy jesteśmy w ruchu, jesteśmy w stanie jakby zakonserwować swoje zdrowie na starsze lata.
Można mieć czasami nawet siedemdziesiąt lat i być e, trenerem Mieczysławem Petlickim, którego doskonale znam, e, ale cały czas tutaj być, tak? I, i Przebywać wśród młodzieży i on zawsze powtarza, tak? Jeżeli ja będę wśród młodzieży, no to będę wyznaczać też nowe standardy, mimo że mam siedemdziesiąt parę lat, tak? I, i tutaj to jest ważne i to też jest na pewno cenne w pracy trenera, że zawsze jest do przodu i zawsze możemy gdzieś tam nowe, cenne rzeczy zdobywać dla swojego rozwoju.
Jeżeli ktoś ma takie hobby, no a dodatkowo ja jako nauczyciel, trener miałem i mam, no to będzie do końca swojego życia pracował. Ja myślę, dopóki jeszcze mam chęć, jeszcze mnie nogi niosą i mam zdrowie, no to będę prowadził, będę pracował.
Myślę, że jesteśmy tak tą, taką pasją zarażeni i to się w nas tli, że myślę, że na pewno kiedy będę miał sześćdziesiąt parę lat, no to raczej te boisko zielone będzie mi bliskie, nie? Więc e, oczywiście jeżeli zdrowie pozwoli, to pewnie ta piłka będzie bliska, czy w roli trenera, czy w roli organizatora.
Jakim trenerem jest właśnie pan Mieciu?
E, bardzo dobry, doświadczony, widać, że doświadczony i że długo trenuje.
Bardzo dobrym. Dużo doświadczonym, tak.
Jakby go nie było, to byście nie wygrali teraz?
Tak, raczej tak. Bo nam dużo rzeczy podpowiada, że na przykład mamy dużo, dużo ludzi kryć, że mamy za plecami.
No i trener więcej I też nam pom- Trener więcej po prostu widzi od nas.
I robi
I też nam pomaga robić zmiany na boisku, bo raz mieli, jechaliśmy z pana Miecia i trudno było robić zmiany.
Każdy, kto jest zaangażowany w, w piłkę nożną, kocha to. Jest tutaj w tej, przy tej dyscyplinie dlatego, że uwielbia piłkę nożną, uwielbia być, uwielbia trenować dzieci, uwielbia ich szkolić, rozwijać.
Pasja jest najważniejsza. Tutaj na pewno każdy z trenerów, każdy, który szkoli te dzieci na co dzień, no musi mieć tą pasję w sobie, te chęci, bo to często to jest kosztem gdzieś, nie wiem, życia rodzinnego, ale ta pasja jest jednak najważniejsza.
Kto jedzie do Warszawy? Jakie emocje towarzyszyły w tym finale?
No niesamowite, no nie, no nie, nie spodziewałem się, kurczę, ale no jestem przeszczęśliwy, aż nie, nie do wiary, co dzisiaj dziewczyny zrobiły. Niesamowita sprawa. Naprawdę ukłony nisko, szacun. Piękne dziewczyny, naprawdę gratulacje, duże brawa dla was jeszcze raz. Kawał dobrej roboty zrobiły dzisiaj dziewczyny. Nie, nie dowierzam, cieszę się bardzo, że mam takie w ogóle dziewczyny. Yy, Te dziewczyny naprawdę są do wszystkiego i piłka nożna oczywiście, jak sami widzi, widzieliście, unihokej, naprawdę są sportsmenki, w ogóle cała, jesteśmy, jestem dumny, cała szkoła z nich jest dumna, cała gmina jest yy, opatowska dumna. Naprawdę taka mała szkoła liczy sto sześćdziesiąt uczniów i że nam udało się yy, pokazać tutaj w ogóle, że jedziemy narodowy. No niesamowita sprawa.
Kto jedzie do Warszawy? Kto? No, a jesteście świadomi, że jedziecie do tej Warszawy, czy jeszcze nie dochodzi?
Tak, jesteśmy, jesteśmy. Ja nie, ja jestem.
Ja nie.
<laughs> Nie?
Ja jestem.
Ciężko stwierdzić.
Ja jestem. Ja jestem.
No dobrze.
W, ubieg- w ubiegłym roku ich starsi koledzy grali na narodowym finale, więc myślę, że potencjał jest taki, że naprawdę liczę na to, że powtórzymy to. Także będziemy się na pewno starać. Chłopaki dzisiaj dali maksa z siebie, a w Warszawie potrzebny jest jeszcze maks i jeszcze dwa procent, więc i to powinno wystarczyć.
A czy dla takich chwil właśnie warto być trenerem?
Zdecydowanie tak. Po, pro, proszę mi wierzyć, że łezka mi się... Wszystko.
Jest to, to wzruszenie, duma, duma pan, pan rozpiera, tak?
Tak, jestem, jestem naprawdę dumny z chłopaków.
Mhm. To, to, to tak jakbym miał pan polecić właśnie innym e, nauczycielom, czy tam, żeby, żeby zaczęli się trenerką, to dlaczego warto, warto właśnie zostać tym trenerem?
Dla, dla, dla zobaczenia tej radości u tych chłopaków. To jest najważniejsze.